Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Love World. Już na początku zapraszam Was do subskrybowania, komentowania i łapkowania w górę. A dzisiaj porozmawiamy sobie o takim życiu spontanicznym, o życiu chwilą, o cieszeniu się każdym dniem. Nagrywa ze mną Diego w ogóle. Diego, pokaż się. Siadaj. O. Tak, Diego to też urodzony aktor. Także no, dzisiaj sobie siedzi przy mnie, będziemy razem nagrywać filmik. No i cóż, no chyba przechodzimy do rzeczy, bo nie ma co zbyt wiele przeciągać, prawda? Mam ściągawkę, tradycyjnie mam również książkę, o której za chwilę będziemy mówić. Więc tak. Pierwszym aspektem, o którym porozmawiamy, jest taki wstęp do radości życia, no czyli bycie spontanicznym. I teraz wyjaśnimy sobie, co to znaczy i na czym to dokładnie polega. Bycie spontanicznym to nie znaczy, tak jak wiele osób odbiera, że ja nie mam planów na przyszłość, że co ma być, to będzie, że nie wiem, jadę samochodem, nie wiem gdzie, nie myślę o tym, co robię, bo co wyjdzie, to wyjdzie. Nie, bycie spontanicznym nie opiera się na takim wręcz podejściu do wszystkiego, że mi na niczym nie zależy i o nic się nie staram, bo żyję chwilą. Nie, to nie na tym polega. A bardzo często jest tak odbierane i przez to ta spontaniczność jest u ludzi krytykowana. Bycie spontanicznym, spontanicznym, tak, polega przede wszystkim na radości życia, na cieszeniu się chwilą, ale to nie wyklucza tego, że ja nie planuję sobie życia, czyli nie planuję wakacji ani nic, bo ja sobie planuję to, tylko ja tym nie żyję, ja nie żyję jutrem, ja nie żyję problemami dnia jutrzejszego, tylko ja cieszę się tym, co jest dzisiaj i ja pozwalam moim emocjom generować taki mój dzień, kreować mój dzień. Pozwalam sobie na takie proste, dowolne pokazywanie moich emocji, że ja się ich nie wstydzę, tak, że jeżeli jestem radosny, no to nie tłumię tego w sobie, chodzę, uśmiecham się do ludzi, tak, a nie wszyscy są poważni, to ja też będę. Bycie spontanicznym polega też na tym, że czasem wstaję rano, kiedy mam wolne od pracy i pozwalam sobie zrobić to, co ma, na co, to, na co mam ochotę, że y, zapominam na chwilę o tym, co trzeba, że trzeba okna umyć, posprzątać, yy, uczyć się, czy cokolwiek innego. Pozwalam sobie zrobić to, na co mam ochotę, czyli pozwalam jakby mojej intuicji, by mną kierowała.
I bycie spontanicznym polega również na słuchaniu własnej intuicji w podejmowaniu różnych decyzji, czyli niekoniecznie rozsądek, niekoniecznie, że ludzie mówią tak, a kolega to zrobił inaczej, a to trzeba te decyzje jakoś jeszcze przemyśleć. Tylko po prostu bycie spontanicznym polega na tym, żeby czasem posłuchać własnego serca, własnego głosu, własnej podświadomości, własnej intuicji i no jakby nie było zaufać jej. Więc no na tym to polega. Broń Boże, nie polega to na tym, że ja nie planuję życia i mam taki olewczy stosunek do wszystkiego. Nie. To nic z tym nie ma wspólnego. I kolejną taką cechą spontanicznego życia jest po prostu życie chwilą. Czyli ja cieszę się tym dniem, który mam dzisiaj. No słuchajcie, dzisiaj nagrywam, jest cudowna pogoda, wreszcie zrobiło się ciepło, śpiewają ptaki. Kwiaty jeszcze nie kwitną, ale myślę, że już yy, niebawem coś tutaj nam zakwitnie. Yy, nie wiem co, psy sąsiadów też szczekają, ale one to akurat szczekają całym rokiem. Słońce świeci pięknie, jestem w altance, więc akurat może tego nie widać, ale jak mi się uda, to wam pokażę. Zaraz tylko zmienimy. Mm. Tak, także nie wiem, czy widzicie, czy nie. W każdym razie musicie mi zaufać na słowo, że to słońce dzisiaj świeci i jest pięknie, jest kolorowo, jest barwnie i cudownie, wspaniale. Także pogoda jest wymarzona i właśnie to polega na tym, że ja cieszę się tym dniem, tak? Że jadę gdzieś, czy jadę do pracy, czy wracam z pracy, to ja nie myślę o tym, co będzie jutro, co ja mam jutro zacząć robić, a co robiłem wczoraj, a o czym mówili w wiadomościach, a co powiedziała ta spod piątki, o tej spod ósemki. Nie. Cieszę się tym dniem, cieszę się tym wyjazdem, cieszę się tą chwilą, no bo jakby ona jest mi dana, tak? No to się łączy z taką wdzięcznością wobec życia, że tak naprawdę nikt nie wie, ile nam jeszcze zostało i no i to jest, wiecie, rzecz nieprzewidywalna. Każdy myśli, że myślimy, że będziemy żyli wiecznie, ale tak nie jest, bo jesteśmy na tej ziemi tylko na chwilę. I to cieszenie się chwilą obecną właśnie pozwala nam czuć taką wdzięczność wobec życia, wobec losu, za to, że ta chwila została nam podarowana, że mamy to, yy, mamy pracę, której nie ma wielu ludzi, a wielu ludzi marzy o pracy, tak? Yy, więc no żyjemy chwilą i to jest yy, niezwykle takie piękne i niesamowite, tak? Żebyśmy ucieszyli się z tego dnia, że ja wstaję rano i zakładam, że stanie się coś wspaniałego. Z uśmiechem, że wydarzy się na pewno coś dobrego. Przepraszam, Diego mnie tu szturcha.
Więc no to jest taki ważny aspekt, żeby po prostu poczuć to w sobie, tą taką normalną, codzienną radość wobec życia, taki zwykłą prostotę, cieszenie się z takich właśnie najprostszych rzeczy i z tego, co mamy. I to nie znaczy, bo wielu ludzi zaraz będą komentarze, że no, ale trzeba dążyć do coraz wyższych osiągnięć, trzeba mieć ambicje. No pewnie, że trzeba mieć, ja nie mówię, że nie. Ale to nie wyklucza tego, że mamy się cieszyć tym, co mamy, tak? Bo to już się opiera na psychologii, że jeżeli wciąż narzekamy i skupiamy się na tym, czego nie mamy, to skupiamy się na tym problemie i przyciągamy jeszcze większe braki tego, co mamy i wyolbrzymiamy ten problem. A jeżeli cieszymy się tym, co mamy, tym, co posiadamy, to przyciągamy z wszechświata więcej wdzięczności, bo jesteśmy też wdzięczni za to, co mamy, czyli więcej wdzięczności za nasze życie, za to, co posiadamy, za to, co udało nam się osiągnąć. I w ten sposób jakby, no, nie powiększamy problemu, tylko powiększamy radość, a im bardziej powiększamy to, co radosne, tym więcej tego, co radosne nam się w życiu będzie przydarzać i przytrafiać. To jest taki też yy, ważny aspekt, żeby to po prostu zapamiętać, że cieszymy się tym, co mamy i jesteśmy za to wdzięczni. I to broń Boże nie znaczy, że yy, o, nie znaczy spoczywania na laurach, nie znaczy, że mamy to, co mam i więcej nie chcę i to nie znaczy, że mamy nie mieć żadnych ambicji. Nie, mamy mieć marzenia z motyką na księżyc, mamy mieć duże ambicje i mamy nie bać się ich spełniać, ale to w drodze do tych wszystkich naszych celów cieszmy się ludźmi, których mamy obok, cieszmy się osiągnięciami i tymi małymi sukcesami, które udało się nam zdobyć, bo to jest nie dość, że daje dużą motywację, to jest dla nas bardzo ważne, bo wtedy sami siebie jakby motywujemy. Jeżeli cieszymy się tym, co mamy, aha, osiągnąłem to czy tamto, to nas motywuje, żeby iść dalej. A jeżeli wiecznie narzekamy, że mamy mało, no to jakby nic nas nie motywuje, żeby coś jeszcze robić, tak? Bo i tak nie mam nic, i tak nie mam nic, no to po co coś robić, skoro i tak nic nie osiągnę? No tak to wpływa na nasz umysł, czyli narzekanie, mówienie, że nic nie mam i takie odbieranie sobie tej pozytywnej energii, narzekanie na swój stan obecny nie sprawi, że będzie lepiej, tak? Siedzenie i mówienie, że jesteś biedny, nie sprawi, że będziesz bogaty. Yy, to jest bardzo ważne, więc yy, też no, siedzenie, mówienie, że jesteś bogaty nie sprawi, że staniesz się bogaty, bo to jest potrzebne też działanie, ale jeżeli nagradzamy siebie za małe cele i radujemy się z tego, że je posiadamy za najdrobniejszą taką rzecz, to samoistnie siebie motywujemy i nawet porażki czy jakieś lekcje, no bo porażek nie ma, tak, są lekcje i doświadczenia, Nie będziemy ich odbierać, aż w-, nie będą nas ani tak dołować, a my, ani my ich nie będziemy odbierać w jakiś tam bardzo zły i negatywny sposób. Więc to jest bardzo istotne. I kolejną rzeczą, i kolejną rzeczą, yy, poza cieszeniem się tym, co mamy, jest docenianie każdego dnia. Czyli to, co już zaczęłam mówić wcześniej, że taka wdzięczność za życie, że mamy pracę, że mamy dach nad głową, nie wiem, rodzinę, ludzi, na których się czasem zdenerwujemy, no ale no to nie znaczy, że nie chcemy, żeby byli, nie? Yy, że po prostu mamy wokół siebie ludzi, którzy nas wspierają, że mamy pracę, że mamy za co żyć, że mamy dzisiaj piękną pogodę. Doceniajmy każdy dzień, bo nigdy nie wiemy tak naprawdę, który będzie naszym ostatnim. Warto zwrócić na to uwagę, więc no po prostu warto docenić, że dzisiaj żyję, że dzisiaj robię to, że mogę się cieszyć, mogę tańczyć, mogę śpiewać, co po prostu, bo nie wiadomo, jak to będzie wyglądało dalej, tak? Doceńmy, poza tym, jeżeli doceniamy też to, co mamy, to tak naprawdę zwiększamy yy, liczbę <laughs> tego, co mamy, w sensie no nie materialnie, tylko jeżeli doceniam każdego dnia, nie wiem, że mam dom, tak? Albo że coś mi się udało yy, w założeniu, zakładam nową firmę i jakiś tam coś udało mi się w kierunku tego zrobić. Jeżeli ja to doceniam, ja doceniam każdy dzień, w którym pracuję nad tym wszystkim, to naprawdę nie dość, że sam siebie motywuję, to wdzięczność jest czymś niezwykłym, no to już przy, podchodzi pod wyższą psychologię, gdyż im bardziej jesteśmy wdzięczni, tym bardziej wszechświat nam daje to, za co jesteśmy wdzięczni. Więc jeżeli będziemy wdzięczni za wypłatę, za pieniądze, które mamy, to wszechświat to tak obróci, że będziemy mieli jakby tego jeszcze więcej. No znaczy wiadomo, z dnia na dzień milionerami się nie staniemy, tak? Ale że nam na pewno tego nie zabraknie, bo to, co wysyłamy do wszechświata, to do nas wraca. Z podwójną, z potrójną mocą różnie, nie od razu, czasem po kilku latach, ale wraca. Dlatego takie docenienie każdego dnia, że no hej, wstałem dzisiaj, obudziłem się, jestem zdrowy, jest bardzo istotne, no bo większość ludzi naprawdę nie doceniamy życia zupełnie. To jest coś, co po prostu mamy, otrzymaliśmy i większość osób to traktuje w ogóle jako największą karę, tak, że muszę przeżyć to życie i po prostu największa kara na świecie i każdego dnia żyję, jakby mi się nie chciało. Więc no takie jest społeczeństwo, ale my nie musimy być tacy jak społeczeństwo. My możemy żyć życiem, jakie sobie wykreujemy. A podstawą do wykreowania sobie tego życia jest docenienie każdego dnia. Żeby nauczyć się z niego korzystać, brać jak najwięcej, żeby nie spędzić połowy dnia przed telewizorem czy przed telefonem. Żeby najwięcej, jak najwięcej przeczytać, jak najwięcej się nauczyć, zwiedzić, czegoś poznać.
Że po prostu się tak fascynować tym życiem, tym dniem, żeby go przeżywać tak, wiecie, w stu procentach, stu dwudziestu. Nie na pięćdziesiąt, nie na dziesięć, tylko na sto procent przeżywam mój dzień. I to nie znaczy, tak jak mówiłam, że mamy nie planować, bo raz się spotkałam z tym, że mówię o cieszeniu się chwilą, o tym, żeby żyć dniem dzisiejszym, żeby nie skupiać się aż tak bardzo na przyszłości. A ktoś mi odpowiedział właśnie, że no ale przecież ja sobie zaplanowałem to, to czy to i udało mi się zrealizować. Nie znaczy, że masz nie planować, tylko jeżeli planujesz wycieczkę na za dwa lata, to nie żyj ją, nią teraz każdego dnia. Nie marnuj dnia dzisiejszego na martwienie się o jutro i przejmowanie się tym, co było wczoraj, bo wiecie, jakby dziś jest jutrem, o które martwiłeś się wczoraj i czy było warto, nie? I takie martwienie się dzisiaj, co będzie za tydzień, co będzie jutro, jest totalnie bez sensu, bo na większość rzeczy nie mamy wpływu. Skupmy się na to, na czym mamy wpływ, na tym, na co mamy wpływ. Róbmy to, co możemy i cieszmy się takim dzisiejszym dniem, i gdyż to nam da taką satysfakcję, tak? Czyli planujmy sobie wycieczki, podróże, planujmy sobie cele, ale nie żyjmy nimi każdego dnia, po prostu niech to nie będzie jakieś nasze guru. Dajmy sobie też czas na takie cieszenie się dniem codziennym, bo podobno, ponieważ podobno nie sam cel jest największą radością i największym sukcesem, ale największą radość człowiekowi sprawia właśnie droga do tego celu. A jak ma ona nam sprawiać radość, skoro dzisiaj od godziny ósmej do piętnastej martwimy się wczorajszym dniem i myślimy o wszystkich złych rzeczach, o których mówili wczoraj w wiadomościach. Od piętnastej do dwudziestej pierwszej yy, martwimy się o tym, co będzie jutro. A gdzie jest dzień dzisiejszy? Gdzie jest tu i teraz? I tutaj chciałam wam pokazać książkę Heather Ellis, Ubuntu. Ubuntu to jest, znaczy po afrykańsku jestem, bo ty jesteś, ale nie do końca o tej samej nazwie będziemy dzisiaj mówić. Jest to motocyklowa odyseja samotnej kobiety przez Afrykę. Ona sama na motocyklu piętnaście miesięcy przemierzyła dziewiętnaście krajów, zrobiła czterdzieści dwa tysiące kilometrów, więc ja ją bardzo podziwiam. Książka czterysta stron, chyba nawet jak nie więcej. Bardzo polecam przeczytać, świetna, rewelacyjna, bardzo inspirująca i motywująca. I w każdym razie ona spytała pewnego razu, zwiedzając te państwa afrykańskie, ona nocowała u różnych ludzi, u tych szamanów, u y, plemion niektórych i spytała właśnie wodza tego plemienia, że czy nie martwisz się o jutro, czy nie martwisz się, że jutro zachorujesz na coś, y, na jakąś malarię, czy inne choroby, które tam bardzo często występują. Czy nie martwisz się, nie wiem, że jutro nie, twoja rodzina nie będzie miała co jeść.
No i yy, on odpowiedział, że jutro jest za daleko, żeby się o nie martwić. I to jest, kochani, to, czym ludzie żyją w Afryce, a to, czego nam brakuje w tej naszej super cywilizacji i rewelacyjnym świecie zachodu, tak? Że jutro jest zbyt daleko, żeby się o nie martwić. Czyli po prostu oni tam cieszą się dniem dzisiejszym, dbają o dzień dzisiejszy, a jutro jest dla nich abstrakcją, że oni tak naprawdę nie wiedzą, czy dożyją jutra. I cieszą się każdym dniem, korzystają z niego w pełni i nie martwią się o to, co się stanie jutro, bo to jutro jest zbyt daleko. Ja nie mówię, bo wiadomo, my żyjemy w trochę innej cywilizacji, więc no jakby musimy sobie zaplanować tak, że jutro idę do pracy, co zrobię po tej pracy i to jest w porządku, no. Nie mówię, że teraz mamy rzucić wszystko, jechać do Afryki i jutro jest za daleko i mieszkać w jakimś szałasie w lesie. Ale powinniśmy wziąć ten przykład, że skoro żyję dzisiaj i jest dzień dzisiejszy, to ja nie martwię się bez sensu i bezpodstawnie o to, co będzie jutro i nie żyję tym jutrem non-stop, bo ono tak naprawdę jest daleko, bo to są aż dwadzieścia cztery <laughs> godziny. Jak wstaniemy, no to już trochę mniej pewnie, ale to jest bardzo dużo czasu, to jest osiemdziesiąt sześć tysięcy czterysta sekund. Możemy je wykorzystać na co chcemy, możemy podczas nich zrobić co chcemy, więc nie marnujmy ich na zamartwianie się, narzekanie czy bycie na jakieś tam negatywne postawy i pozycje. Yy, więc tak naprawdę to jest bardzo istotne, bo wielu ludzi non-stop planuje, co będzie za dziesięć lat. Myślimy o tym, co będzie za tydzień. Martwimy się pracą, szefem, kolegą, koleżanką. Wiadomo, że są trudniejsze sytuacje i tak bywa, no bo fortuna kołem się toczy, raz jest lepiej, raz gorzej. I no są dni, kiedy po prostu trzeba przemyśleć, trzeba przemilczeć, ale naprawdę to są dosłownie dni w roku, kilka. Yy, czy tam kilkanaście takich poważniejszych i smutniejszych najczęściej w naszym życiu. A cała reszta jest zależna głównie od nas, a my robimy na odwrót. Całym rokiem żyjemy smutni, czy Wigilia, czy Wielkanoc, czy poranek, czy wieczór, czy obiad. Smutni, narzekamy, że wszystko jest złe, wszystko jest okropne, państwo nas okrada, w ogóle wszystko jest najgorsze, nie mamy w nikim wsparcia. Chociaż no to też jest y, istotna kwestia, którą może warto by było omówić nawet w innym filmiku. Ale Zwróćmy uwagę na to, że skupiamy się nie na tym, co trzeba, bo to, na czym się skupiamy, to jest to, co żyje wewnątrz nas. Nasze myśli, to jest to, co jest wewnątrz nas, nasza podświadomość i nasza intuicja. Ale przyciągamy to, na czym się skupiamy. Nasze myśli kreują naszą rzeczywistość, tak jak nasze słowa też kreują naszą rzeczywistość. Więc to, o czym myślimy, spełnia się każdego dnia. I jeżeli ja myślę, że ten dzień będzie zły, to tak jak już mówiłam w poprzednich filmikach, będzie. No, nie ma mocnych. Jeżeli mówię, że coś mi się nie uda, no to raczej marne szanse, żeby nam wyszło. Ja wiem, teraz można powiedzieć, że a, myślałem pozytywnie, ale to się nie udało. No hej, ale nic nie przychodzi łatwo od razu, to po pierwsze. A po drugie, jeżeli raz na tydzień pomyślisz sobie przez pięć minut pozytywnie, no to nie licz, że to zadziała. No sorry, ale to jest za rzadko, bo trzeba to ćwiczyć codziennie, żeby ten nasz umysł był nastawiony na te nasze myśli pozytywne, żeby to ta radość yy, pozwoliła nam się cieszyć tym każdym dniem. I jak wyzwolić teraz w sobie tą radość? To jest bardzo proste. Pozwólmy naszej intuicji i podświadomości, naszemu sercu dojść do głosu. Przestańmy na wszystko patrzeć pod względem tylko rozsądku, pod względem ile to kosztuje, ile to jest warte i co ja z tego będę mieć. Otwórzmy się na taką bezinteresowność, radość. Pozwólmy sobie na takie taniec, śpiew. No teraz jak po prostu, jak mówię do ludzi, że ja to lubię sobie potańczyć wieczorem, czy pośpiewać sama po prostu przed lustrem, no to ludzie się patrzą na mnie takie, ale po co? No właśnie po to, że taniec, czy jakikolwiek inny sport, czy śpiew, czy takie artystyczne zajęcia wyzwalają w nas niezwykle pozytywną energię, niezwykłą radość życia, gdyż pozwala to wykazać się naszej intuicji. Wreszcie wtedy, podczas tańca yy, czy śpiewania, dochodzi do głosu nasze serce, nasza podświadomość, nasze ukryte głęboko myśli. Zdejmujemy maskę, którą na co dzień nosimy, tak? Zdejmujemy to wszystko, jakby co nas uwiera w ciągu dnia. Pozwalamy sobie być autentycznymi. I to jest też cecha takiej spontaniczności, że ja jestem autentyczny, że ja nikogo nie udaję, że pozwalam sobie na byciu, na bycie sobą w każdej sytuacji, jaka mnie w życiu spotyka, tak? Więc no ja bardzo polecam taniec i śpiew. Ja wiem, że nie każdy lubi, ale no chyba mało jest takich osób, co nie lubią <laughs> tańczyć albo śpiewać, bo to w nas wyzwala niesamowite emocje, niezwykłą energię i ja to bardzo polecam do dowolnej muzyki. I takie nasze emocje pozytywne, nie kryjmy ich. I ja nie mówię tutaj No żeby teraz, nie wiem, jestem gdzieś w urzędzie, jestem radosny, to włączam muzykę i na środku zaczynam tańczyć. Nie. Ale nie kryjmy naszych emocji. Nie musimy chodzić cały czas poważnie, tylko dlatego, że wszyscy tak robią. Nie musimy postępować tak jak wszyscy. Jeżeli jesteś szczęśliwy w życiu, a warto teraz mamy czas, siedzimy w domach wszyscy, więc mamy czas na refleksję, to się zastanówmy. Czy naprawdę jestem szczęśliwy w życiu? Czy osiągnąłem to, co chciałem? Czy jestem tu, gdzie powinienem być i gdzie pragnę być? Większość ludzi pewnie odpowie, że nie, bo w tym całym pędzie, donikąd właściwie, wyścigu szczurów, zagubiliśmy to, co najważniejsze. I to, co na co dzień daje nam radość, czyli takie najprostsze, oczywiste, wartościowe rzeczy. Zastanówmy się nad tymi naszymi wartościami, weźmy pod uwagę te nasze pytania. Czy żyję tymi wartościami, o których zawsze mówiłem? Czy żyję wewnętrznymi wartościami? Czy dałem się wciągnąć w ten cały negatywny świat? Zwróćmy na to uwagę. To jest taka moja prośba do Was. Ja już nie będę tego bardziej rozwijać, bo to jest temat na kolejny filmik i pewnie kolejne dwadzieścia minut by się na tym zeszło. Ale tak podsumowując, bądźmy spontaniczni, pozwólmy sobie na wyrażanie naszych pasji, naszej intuicji, naszego serca. Pozwólmy wreszcie dojść do głosu naszym emocjom. Pozwólmy dojść do głosu temu, co siedzi wewn- głęboko wewnątrz nas. Ale jednocześnie kreujmy nasze myśli na pozytywne, bo to one jakby później kreują nasze życie, kreują każdą chwilę, y, którą żyjemy, tak? Więc cieszmy się tym, co mamy, doceniajmy każdy dzień, bo nigdy nie wiemy, kiedy będzie ten ostatni. A tak naprawdę wszystko, co zdarza się w naszym życiu, jest niezmiernie dla nas wartościowe. Jeżeli tylko to dostrzeżemy i zaufamy sercu, intuicji i pozwolimy sobie na bycie sobą w każdej sytuacji, bo to jest niezmiernie ważne, żebyśmy wreszcie odnaleźli tą wewnętrzną część siebie, którą gdzieś w tym całym wyścigu zagubiliśmy. No i to chyba by było na tyle dzisiaj. Yy, jeszcze raz zapraszam Was do subskrypcji, łapkowania, komentowania. No i cóż, do zobaczenia w naszym, w następnym filmiku. Wszystkiego dobrego, dobrej nocy, wieczoru, dnia i miłego dnia i jutrzejszego dnia. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Do zobaczonka. Pa, pa.